Jesteś?
Ty jesteś w środku? W magazynie?
Ta, ta.
Stoisz na schodach?
Ta.
No to byłeś, dobra.
Co ty taki przestraszony?
No kurwa.
<laughs>
To jest przejebane, tyle botów, wszystkiego tu jest.
No ty botem jesteś też, to więc.
Tak.
Опачки!
Tak.
Ну и чё тут за хуйня? Ну чё, попадос вам тут всем, залетные.
Na lewo mamy bot.
Ty masz kamizelkę, panie. Uść.
No i tak się złoży na strzała, kurwa.
Snajpera. Oho.
Wypierdalaj, nie patrz się na mnie.
<laughs> Jaki agresor łączy. To bandaż. Chcesz jeden bandaż?
Trzymaj na razie.
Mam dwa. To znaczy trzy.
Это что за хрень?
Dobra. A mam tylko snajpę, nic więcej.
Ну ничего. Скупщику все продам и заживем.
А, ну чё, нормально?
To chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź.
No, trzeba było sobie to trzymać. Ja i tak nie będę miał szansy, żeby kurwa.
Jakoś dziwnie wszystko pozamykane.
I puste.
Nie, ja mam pełno. O, trzeci czerwony, znaczy drugi czerwony ten. I co? O, kedra mam. Mam nadzieję, że jakieś trupy znajdziemy.
No, swoje.
<laughs> O! Chcesz jednego kedra?
Nie, nie, nie.
Może jednak.
Nie, dzięki.
Drugi taki sam.
O, bot na górze. Cześć, panie bocie. Masz buta dziurawego. Chętnie bym cię zabił, bo masz większy plecak. O. Dobry.
Mogę ja mu jebnąć.
Zostaw go, ocal go. Niech se żyje. Przez chwilę.
Gdzie poszedłeś, żebym wiedział?
Ja jestem pod checkpointem. Byłem pod checkpointem.
Zabił cię?
Tak. Ktoś, nie wiem kto.
Gościu. Jest.
Nie, bot.
Tak, ja wiem, gdzie jest, ale... No co? Nie mam ammo, bot mi pomóż, kurwa. Nie mam ammo. No. No giń! Gościu nieśmiertelny, nie? Nie, no zaraz mi szlak trafi.
A widziałeś, jak dostał?
Nie, ze snajpy go biję teraz z noża. Jak mnie zabije, to jebnę chyba, nie? On mnie trafia i... Co jest? Nie mogę go bić. Ale gówno. Gościu powinien się już dawno złożyć. No, nie wierzę, nie? No bij, kurwa, tak... Nie, ja to chyba wrzucę na... Gościu sobie jeszcze stoi, przegląda itemy w tym i nic mu nie jest, leczy się cały czas. Jakie to jest gówno, czemu on żyje? No przestań to ładować już. Dobra, jak zginę się wkurwię. Gościu też sobie przeładował. Dostał i żyje.
No nie, to jest przegięcie. Zginąłem, nie? Gościu dostawał nieśmiertelny typ.